Maryla Rodowicz, znana polska piosenkarka, niedawno obchodziła swoje 78 urodziny. Pomimo tego zaawansowanego wieku, nie rozważa przejścia na emeryturę. Przed jej urodzinową imprezą, Rodowicz wywołała spore kontrowersje w całej Polsce, co jest typowe dla znanych celebrytów. W rezultacie, pojawiły się doniesienia, że została odmrożona na Sylwestra, co oznacza, że TVP zaproponowało jej udział w sylwestrowym programie za wysokie honorarium. Ta sytuacja spowodowała lawinę negatywnych komentarzy w internecie, gdzie ludzie sugerowali, że Rodowicz powinna zakończyć karierę sceniczną. Reakcja na te komentarze przyszła ze strony Kajry, żony Sławomira, która w wywiadzie dla Jastrząb Post ostro skrytykowała osoby krytykujące Rodowicz. Kajra podkreśliła, że Maryla Rodowicz jest wybitną artystką z długą i udaną karierą, a jej piosenki są nadal uniwersalne i cenione. Kajra dodała, że praca w show biznesie jest bardzo trudna i wezwała krytyków Rodowicz, aby spróbowali swoich sił w tej branży, zanim będą wyrażać negatywne opinie na temat innych artystów. To pokazuje, jak kontrowersje wokół znanych postaci mogą wywoływać silne emocje i dyskusje, a także jak ważne jest docenianie wkładu i trudu artystów w ich karierę, niezależnie od ich wieku. W tej wypowiedzi Kajra, żona Sławomira, podkreśla ogromne wymagania, jakie stawia przed artystami praca w show biznesie. Wskazuje na konieczność ciężkiej pracy czasem 12 dni w tygodniu i po 36 godzin na dobę, co oczywiście jest przesadną metaforą podkreślającą, że osiągnięcie sukcesu wymaga więcej niż standardowe podejście do pracy. Kajra wyraża też swoje uznanie dla Maryli Rodowicz, zachęcając do podziwiania jej talentu i wytrwałości. Sławomir, mąż Kajry, dodaje swoje spostrzeżenia na temat Maryli Rodowicz, porównując ją do międzynarodowej gwiazdy jak Tina Turner. Opisuje swoje doświadczenia związane z obserwacją przygotowań Rodowicz do występów, zwracając uwagę na jej profesjonalizm i pasję. Podkreśla, że Rodowicz wkłada serce w każdy występ i chwali jej wykonanie piosenek z tekstami Agnieszki Osieckiej, uważając je za wyjątkowe i niepowtarzalne na polskiej scenie muzycznej. Ta wypowiedź pokazuje szacunek i podziw, jaki Sławomir i Kajra żywią dla Maryli Rodowicz, a także podkreśla wartość jej wkładu w polską muzykę i kulturę. Jest to również przypomnienie o ciężkiej pracy i poświęceniu, jakie są niezbędne, by odnieść sukces w branży rozrywkowej. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.